Loteria Bungee oraz Fame'u wypadła bardzo słabo, porównując ze styczniowym finałem loterii od Buddy. Zaskakująca decyzja Nitro usunął konto na Twitterze. To koniec, czy może jeszcze wrócić? Polska przegrała z Holandią, a telewizja polska przegrywała z atakami DDoS przeprowadzanymi również z Polski. Loteria od Fame oraz Bungee za nami. Z ciekawych rzeczy podczas transmisji finałowej odbyła się nawet walka 2 na 1, a najciekawsze mimo wszystko są porównania z loterią od Buddy. Na loteriach nie da się stracić, przynajmniej takie wnioski przychodziły na myśl po zainteresowaniu coraz to nowszych twórców tą formą, nazwijmy to wprost, zarobku. Najgłośniejszym przykładem była ostatnia loteria organizowana przez Buddę, gdzie pojawiające się wielokrotnie spekulacje, ile mógł Kamil na niej zarobić, najczęściej oscylowały w okolicach kilkudziesięciu milionów złotych.
To mi się podoba. Oczko napisał, Budda zarobił chyba z 1 milion złotych na tym. Chłopie, on mógł zarobić, nie wiem, bardziej koło 100. <laughs> Z 70, coś takiego.
Oczywiście nie zapominajmy o ostatnim przykładzie Arkadiusza Pawłowskiego i Ludwiczka, gdzie otwarcie mówili o stracie, natomiast potencjał zasięgowy twórców był kompletnie inny niż w przypadku Buddy, Fejmu czy na przykład Isamu. Porównajmy więc wczorajszą loterię od Fejmu oraz Bungee z tą styczniową od Buddy. Moglibyśmy też zasięgi porównać, jakbyście zostawili lajka oraz subskrypcję, bo podobno to pomaga. Tak naprawdę nie wiem, czy pomaga, ale ostatnio ten kanał rośnie, dzięki wielkie za taką aktywność. Codziennie o 6 rano macie tutaj takie materiały i już wam pokazuję te wszystkie porównania. Finał akcji 7 Out był w szczytowym momencie obserwowany na żywo przez, uwaga, 700 tysięcy osób, co jest rekordem YouTube'a polskiego. W przypadku wczorajszego finału loterii, gdzie nagrodą główną było Ferrari o wartości 1 600 000 złotych, moment szczytowy, który zaobserwowałem, wynosił około 90 tysięcy osób na kanale Bungee. Dodatkowo prowadzona była transmisja na kanale Fejmu, natomiast tam niestety nie zaobserwowałem, ile osób mogło być w szczytowym momencie. Promocja jednak miejsca transmisji była nakierowana na kanał Bungee, a stream od Fejmu po 11 godzinach posiada 10 razy mniej wyświetleń niż ten z kanału Bandury i Dzinolda. Możemy więc założyć, że analogicznie maksymalna ilość widzów mogła oscylować w okolicach 100 tysięcy na dwóch jednoczesnych transmisjach. Tak więc na loterii od Fejmu oraz Bungee 100 tysięcy osób, a na styczniowej loterii od Buddy 700 tysięcy osób. Różnica jest ogromna. Natomiast porównując typowo wizualnie ilość losów, to tak wyglądało to w przypadku loterii Buddy, a tak wygląda pula losów na wczorajszym finale około, bo wiadomo, na jednej i drugiej loterii w czasie finału nadal były te losy po prostu drukowane. Tutaj mniej więcej daję któryś moment, ale widać, jak to porównanie wygląda. I raczej zgodzicie się z tym, że różnica w ilości wydrukowanych losów jest całkiem spora, a nie zapomnijmy, że loteria od Fejmu była rekordową pod względem wartości nagród. W zapowiedzi mogliśmy przeczytać, to największa loteria w historii polskiego YouTube'a. Wspólnie z Bungee przygotowaliśmy dla Was potężną pulę nagród, której wartość przekracza 3 700 000 złotych. Wiele osób było zdziwionych decyzją organizatorów dotyczącą terminu finału całej akcji. Wczorajsze popołudnie zdominowane było zainteresowaniem medialnym wokół spotkania Polska-Holandia, a następnie również odbywały się inne spotkania w ramach Euro 2024. Finał rozpoczął się o godzinie 16, a więc w momencie startu drugiej połowy spotkania reprezentacji Polski. Finał loterii przebiegał w inny sposób niż te znane nam wcześniej. W czasie 6-godzinnej transmisji odbyła się influenceriada, w której wzięli udział członkowie Bungee, Dodatkowo były różne konkurencje w ich stylu, co również zaskakujące, została przeprowadzona walka bokserska poprzedzona formatem face to face, a rękawice skrzyżował Piotr Szeliga z dwoma oponentami, Wronkiem i Amarem. Wynik zobaczcie sami.
Szczęka, lewy sierp, ależ uderzenie Piotra Szeligi.
6, 7,
8, koniec!
Żyjesz?
Ależ to był ekscytujący
To jest koniec już?
Chodź, se siądziesz.
pojedynek.
To już jest koniec?
A.
To jest koniec walki.
Nie ma trzeciej rundy?
No jak trzecia.
Trzecia to była. A! Jednogłośną decyzją sędziów ten pojedynek wygrywa Piotr Szeliga!
Brawo!
Zapewne pamiętacie konkurs od Fejmu oraz Bungee o Mercedesa, gdzie nie trzeba było nic kupić, tylko po prostu wymyślić zadanie najbardziej szalone dla Bungee, no i tutaj wyłoniony wczoraj został zwycięzca.
Słyszeliście kiedyś o wing walking? Chodzi o spacer po skrzydłach lecącego samolotu. Tutaj macie link. Co prawda Bandura musiałby chyba sporo wagi zbić, a dzinold jest chyba za wysoki, ale Tuszol czy Wronek bez problemu by się nadali. Może udałoby się dogadać z firmą, jeśli Bandura z dzinoldem są zbyt wielcy na spacer po skrzydłach, to czy jest opcja, by chociaż na środku ich przymocować, żeby możliwość przemieszczenia się lub należąco obniżyć środek ciężkości?
No i taka ciekawostka, zdobywca czerwonego Ferrari, czyli głównej nagrody, powiedział, ile wydał na losy, wśród których był ten jeden szczęśliwy.
Który jesteś jego właścicielem, no. My nawet nie mamy podjazdu do takiej fury.
Powiedz nam, kiedy kupiłeś produkty promocyjne?
Jeden wczoraj w nocy i drugi dzisiaj rano.
Ile łącznie ci na to poszło?
8.
Dwa pakiety po 10.
A, czyli po 400 zł około.
A, czyli 400. 400.
Dokładnie, dokładnie.
Okej, już myślałem, że...
Opłacało.
Wczoraj wieczorem Nitro usunął swoje konto na Twitterze, które posiadało ponad 700 tysięcy obserwacji. Ostatnio na YouTubie pojawiły się dwa mocno zasięgowe wywiady z Sergiuszem. Pierwszy na kanale Dwa Bieguny, a kilka dni później Nitro został zaproszony do podcastu Gimpera i Revo. Natomiast wczoraj wieczorem ponownie zrobiło się o nim głośno z uwagi na usunięcie konta na Xie. Zniknięcie profilu nie jest wynikiem blokad ze strony portalu, a celową dezaktywacją ze strony właściciela w ramach realizacji obietnicy z postu, który opublikował wcześniej. 15 tysięcy lajków i usuwam Twittera. Całość może na pierwszy rzut oka dziwić i szokować, ponieważ konto było naprawdę mocno zasięgowe z uwagi na posiadanie ponad 700 tysięcy obserwatorów. Na wczorajszej transmisji zapytany o brak twitterowego konta potwierdził, że je skasował z uwagi na wbicie 15 tysięcy polubień pod wpisem. Możliwe jednak, że nie jest to decyzja ostateczna, a jest to bardziej robienie po prostu kontentu. Ciężko uwierzyć w całkowite zniknięcie Sergiusza z platformy, na której bardzo regularnie publikuje treści oraz posiada wspomniane wcześniej olbrzymie grono odbiorców. Dodatkowo za scenariuszem chwilowego wkręcania odbiorców przemawia fakt, że z podobnym działaniem z jego strony mieliśmy do czynienia 2 lata temu, kiedy to Mokry Suchar poinformował: pierwszy hejter Laluny usunięty, żegnajcie widzowie, a na grafice mogliśmy zobaczyć to samo konto co obecnie, posiadające identyczną informację, to konto nie istnieje. Z drugiej strony, analizując sam wpis, można też przewidzieć element gry słownej. Usunięcie konta na Twitterze obecnie nie jest możliwe, bo Twittera już nie ma. Pomimo mocnego przyzwyczajenia do tej nazwy, to obecnie mamy do czynienia z X-em.
Konto zostało usunięte, a tak naprawdę dezaktywowane. W instrukcjach platformy możemy znaleźć informację, w jaki sposób przebiega proces usunięcia konta. Co ciekawe, jest to strona pomocy odnośnie Xa. Podpunkty artykułu również używają nazwy X, a po przejściu do konkretów pojawia się nazwa Twitter. Jak więc przebiega usuwanie konta na platformie? Po 30-dniowym okresie dezaktywacji twoje konto zostanie trwale usunięte. Jeśli nie zalogujesz się na konto w ciągu tych 30 dni, będzie to dla nas informacja, że chcesz, aby twoje konto zostało trwale usunięte. Tak więc istnieje spora szansa, że w ciągu następnych dni pojawi się sporo informacji na temat usunięcia potężnego konta przez Nitro, a ostatecznie do miesiąca wróci on na platformę. Aplikacja TVP Sport oraz strona internetowa miały wczoraj niemałe problemy. Wynik spotkania oraz jego przebieg raczej każdy zna. Holendrzy strzelili dwie bramki, my niestety tylko jedną. Ze spraw pobocznych Twitter dość mocno zapłonął na samym początku spotkania, ponieważ aplikacja TVP Sport w tak ważnym momencie zawiodła, a dyrektor TVP Sport Jakub Kwiatkowski poinformował o przyczynie tej sytuacji. Około godziny 15 Telewizja Polska odnotowała atak DDoS przeprowadzony z adresów IP zlokalizowanych na terenie Polski. Po niecałej minucie zaczęliśmy działania przy współpracy z operatorami krajowymi, które doprowadziły do mitygacji ataku. Służby IT przywróciły usługi. Sporo osób natomiast w komentarzach zwracało uwagę na fakt, że atak miał pochodzić z adresów zlokalizowanych na terenie Polski oraz sugerowało, że atak to tak naprawdę nie atak, tylko wzmożony ruch odbiorców, którzy licznie chcieli zobaczyć spotkanie. A jeśli wy będziecie chcieli zobaczyć kolejny taki materiał tutaj na kanale, to jutro widzimy się o 6 rano, wpiszecie Kozi News i znajdziecie. Miłego dnia, siema.